Cześć, witajcie. Dzisiaj mam wam do pokazania kolejną bitwę na niemieckim medzie 9 tieru, jakim jest E50. W Plutonie tym razem jestem ze Storkiem. Stork również teraz XP E50, więc zagraliśmy na dwa te pojazdy. Mapa Windstorm, górny cap. Losowanie według XVM mamy większe szanse. Według mnie wygląda to troszkę gorzej, ponieważ my mamy dwie pomarańczowe dziesiątki, a oni mają kilka dziesiątek zielonych, do tego niebieską i jeszcze też żółte. Moim zdaniem tutaj XVM troszkę przekłamuje, no ale to nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, żeby postarać się zagrać jak najlepiej i zobaczmy, co akurat udało się postrzelać w tej bitwie. Podjechałem na środek, próba side scrapa do T44, znaczy w sensie pokazania boku, udało jego się dingnąć, indyk już się nie odbił. Natomiast ja pierwszy strzał oddany za 371 w tego indyczka. Nie ma artylerii, to jest też bardzo ważne, bo tutaj na środku jak jest arta, to za bardzo pograć sobie nie można. Teraz trochę za duży kąt, za bardzo ustawiłem się, jeśli chodzi o tego side scrapa, powinienem troszkę mniejszy kąt zrobić, no ale trudno. Widzę to, że popełniłem trochę błąd. 1 do 0, Batchat wykończył 90, teraz Foch kończy 103, prowadzimy już 2-0. Teraz T44 wyjeżdża, ale też pokazał bok za bardzo, udało się go przebić. Tam w międzyczasie jeszcze Stork go męczy. Jak widzicie, zarówno ja, jak i Stork ubieramy strój naszej 50 w tym samym sklepie. Mamy podobne kiecki. Teraz próba gdzieś tutaj jazdy na środku, znalezienia jakiegoś przestrzału. Decyduję się pojechać w stronę miasta, ale jest tam T54E1, dlatego oddaję strzał i się wycofuję. Ale zobaczcie właśnie, to jest fajna cecha tej armaty. Ja tylko najechałem i strzeliłem i ten pocisk wszedł. To jest rewelacyjna, rewelacyjna rzecz. Naprawdę działo w 50 jest super. Kolejny strzał w T54E1 wchodzi. Teraz jadę do miasta, spotkałem T54E1, oddaję strzał, podjeżdżam bliżej, żeby nie miał przestrzału na dolną płytę, tylko na wieżę i na górną płytę. Dinga się kilka razy i wykańczam go. Nie miał praktycznie szans. Umiejętny, agresywny podjazd i to po prostu chłopak trochę zgłupiał.
5 do 1, Leopard jest na gęsi, warto to wykorzystać. 6 do 1, no masakra, można powiedzieć, niesamowita. Naprawdę nie spodziewałem się takiej przewagi, co pokazuje, że XVM swoje, a życie bardzo często swoje. Zresztą nie po raz pierwszy. Teraz zbliżam się w stronę środka. Chciałem skończyć tego indyka, strzałem przez murek, niestety się nie udało. Ale pocisk bardzo szybko będzie zaraz nowy w lufie. Jest. I tym razem już med 8 tieru wykończony, 7 do 2. Teraz zahaczyłem się o budynek, Stork przyjął od T62A. Uznałem, że skoro mam więcej HP, a on tak ładnie stoi, to nic, tylko trzeba z tego skorzystać. I wykańczamy go. Po czym dwa strzały od E50 w T54, a frag pada łupem Storka. 9 do 3, 3600 obrażeń widocznych. Jest T9, T30, przepraszam. Niestety ding. Pali się, musiał od kogoś oberwać. Jest za skałą, nie mam na niego przestrzału. 10 do 3. Teraz E4 go wykańcza. 12 do 3. Jest esetka. Udaje się ją przebić. Stork ją wykańcza. Mamy po 3 fragi. 13 do 3, 4000 obrażeń na moim koncie. 13 do 4. Teraz tutaj ze Storkiem decydujemy, że on pojedzie jedną alejką, a ja po prostu podjadę bliżej i będę odbijał w prawo, zwłaszcza że ten IS-7 tutaj stoi, nieudany strzał w ruchu. Zmieniam na pociski premium, ponieważ jest to IS-7, ale nie ma za dużo HP, żebym się strzelał z nim 1 na 1. Uciekam, nie chcę zginąć, bo mamy szansę na bije, jeśli chodzi o medal, ale to każdy z nas musi przeżyć. Za to próbuję go objechać, jak widzicie rozpędzone 50 jedzie całkiem żwawo, 50 na godzinę. Foch 155 kończy T95, ja wjeżdżam na tyłek temu Isowi 7, podpalam go i wykańczam.
A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitwę tą wpadła MK, Kamikadze oraz Bia. 4836 punktów uszkodzeń, 4 fragi dało to 1360 czystego expa, co również starczyło na odznakę asa pancernego. Stork też tam swoje zrobił, 3 fragi, 2600 obrażeń. Tak się przedstawiały inne obrażenia innych graczy. 15 strzałów oddanych, 12 trafionych, 11 z penetracją, 1000 odbitych, 937 po asyście, 37, prawie 38 tysięcy na czysto zarobionych. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o kolejną bitwę na E50. Dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć.